Cześć. Mamy funkcję f <clears throat> określoną dla wszystkich liczb całkowitych dodatnich, przyporządkowująca liczbie x ostatnią cyfrę jej kwadratu. Mamy znaleźć zbiór wartości tej funkcji, mamy zobaczyć, ile tam jest elementów. O co tu w ogóle chodzi? Tak naprawdę to zadanie nie jest straszne, tylko jest straszne w sposobie, który zapisano to zadanie. Ano, moi drodzy, tak. Mamy znaleźć zbiór wartości. Jak wezmę f na jedynce, to co ja dostanę? O co tu chodzi? Ano o nic innego, jak 1 podniesiony do kwadratu da mi 1 i automatycznie ta jedynka jest cyfrą jedności, ostatnią cyfrą, czyli f na 1 to jest 1. F na dwójce, czyli 2 do kwadratu, to jest 4 i automatycznie czwórka jest cyfrą jedności, czyli f na 2 to 4. F na trójce, 3 do kwadratu daje nam dziewiątkę i to jest też cyfra jedności, czyli f na 3 to 9. F na czwórce troszkę zmienia. 4 do kwadratu daje nam 16. 16, czyli teraz f na 4 to będzie 6, bo cyfrą jedności była szóstka. F na piątce, 5 do kwadratu, 5 razy 5, 25, cyfrą jedności jest piątka, czyli f na 5 to 5. F na szóstce, 6 do kwadratu daje mi 36, czyli cyfrą jedności jest szóstka. F na siódemce, 7 kwadrat, 7 razy 7, 49, cyfrą jedności jest dziewiątka. F na 8, 8 do kwadratu, 8 razy 8, 64, cyfrą jedności jest czwórka. F na dziewiątce, 9 kwadrat, 9 razy 9, 81, cyfrą jedności jest jedynka. F na 10, 10 podniesione do kwadratu to jest 10 razy 10, dostajemy stówę, czyli cyfrą jedności jest 0. I teraz zwróćcie uwagę, że tak naprawdę już innych możliwości tych cyfr jedności nie dostaniemy, ponieważ podniosłam każdą liczbę od 1 łącznie do 10, czyli z zerem na końcu, do kwadratu i już innych możliwości cyfr tych jedności nie dostaniemy. No to teraz zobaczmy, kto tam się w tym zbiorze pojawił. Na pewno 0, na pewno jedynka, jedynki mamy w dwóch miejscach, czwórka się pojawiła, później mamy nawet piątkę, Mamy też szóstkę, też dwa razy wystąpiła szóstka. Oczywiście one, jakbyśmy podnosili kolejne liczby, czyli 11, 12, 153 i tak dalej, to by się te cyfry na końcu powtarzały z tych, co teraz wypisuję. Nic więcej by nie doszło. No i jeszcze nam została dziewiątka tutaj. Też mamy ją w tu i tu. Czyli jedyne elementy, które możemy dostawać z podniesienia tych liczb do kwadratu, które dają ostatnią cyfrę, to jest 0, 1, 4, 5, 6 lub 9. I tych elementów mamy 6, czyli to będzie odpowiedź B. Dziękuję bardzo.